Pomyśl o tym szczerze. Co dzieje się z większością mężczyzn po ślubie? Ich grupa przyjaciół kurczy się lub całkowicie znika, ich hobby stają się egoistyczne, jeśli nie służą rodzinie, ich wolny czas zostaje pochłonięty przez zarządzanie gospodarstwem domowym i obowiązki rodzinne, ich pieniądze przestają być ich pieniędzmi i stają się naszymi pieniędzmi, a kobieta zazwyczaj kontroluje, jak są wydawane. To nie dzieje się przypadkowo, to dzieje się celowo. Kobiety intuicyjnie rozumieją, że wartość mężczyzny dla rodziny wzrasta, gdy jego opcje poza nią maleją. Im mniej ma alternatyw, tym więcej zasobów poświęci na utrzymanie związku. Tak więc, kawałek po kawałku, wybór po wyborze, jego niezależne życie zostaje rozmontowane, aż zostanie uwięziony psychicznie i ekonomicznie. Genialność tego systemu polega na tym, że wykorzystuje on własne wartości mężczyzny przeciwko niemu. Jego pragnienie bycia dobrym mężem, niezawodnym żywicielem rodziny, kochającym ojcem. Te szlachetne impulsy stają się łańcuchami, które go wiążą. Współpracuje w swoim własnym uwięzieniu, ponieważ opór wydaje się egoistyczny i nieodpowiedzialny. Carl Jung napisał, najbardziej przerażającą rzeczą jest całkowite zaakceptowanie siebie, ale dla żonatych mężczyzn najbardziej przerażające jest rozpoznanie, jak bardzo zostali udomowieni. Spójrz na język, którego używamy. Kula u nogi, ślub, skok na głęboką wodę. Nawet nasze swobodne wypowiedzi ujawniają nieświadomą świadomość, że małżeństwo oznacza utratę wolności, a nie zysk partnerstwa. Ale tutaj robi się naprawdę ciemno. System nie tylko wykorzystuje mężczyzn, jest zaprojektowany tak, aby byli wdzięczni za tę eksploatację. Koncepcja szczęśliwej żony, szczęśliwego życia nie jest mądrością ludową. To programowanie psychologiczne, które uczy mężczyzn, aby stawiali stan emocjonalny kobiety ponad własne potrzeby, pragnienia i dobre samopoczucie. Tworzy to fundamentalną nierównowagę sił, w której szczęście jednej osoby staje się głównym celem, a szczęście drugiej osoby staje się uwarunkowane osiągnięciem tego celu. To nie jest partnerstwo, to niewola z lepszym marketingiem. Schopenhauer zauważył, że mężczyzna może być sobą tylko tak długo, jak jest sam. Małżeństwo systematycznie eliminuje samotność i niezależność, które pozwalają mężczyznom zachować ich autentyczną tożsamość. Stopniowo stają się tym, czego potrzebuje ich żona, zamiast tym, kim są w rzeczywistości. Transformacja zachodzi tak powoli, że większość mężczyzn nie zauważa jej, dopóki nie jest kompletna. Zaczynają iść na małe kompromisy, opuszczając męskie wieczory, aby zachować spokój, wybierając jej ulubioną restaurację, aby uniknąć konfliktu, odwołując się do jej osądu w kwestiach planów towarzyskich. Każdy kompromis wydaje się rozsądny w oderwaniu od innych, ale łącznie oznaczają całkowite oddanie osobistej sprawczości.